Dobra, taki pizdryk, ale raczej no, raczej nie powinien rozwalić, dlatego go tam walę. Pizdryk, teraz pizdryk jest, wyluzuj. Bez mocnych reakcji, pizdryk. O kurwa! O kurwa! Co jest? Przypominam, że to jest akcja, która ma wam pokazać, bo nie robimy tego po nic, nie, robi, nie robimy tego po to, żeby nie zmarnować jedzenia, tylko to ma wam pokazać, co może się stać z wami, z waszymi kurwa rękami, głowami i ogólnie waszym ciałem, kiedy wpadniecie na głupi pomysł, żeby nieuważnie rzucać petardy. Pamiętajcie, przypominam jeszcze raz, petardy powyżej osiemnastego roku życia tylko i wyłącznie. Tylko i wyłącznie.